No hej, dzisiaj zobaczymy moje kolejne podejście do Floppy's Playtime. Zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem. Ogólnie na streamie się was pytałem o to, czy chcecie widzieć już ostateczne przejście, czy każdą kolejną moją próbę. No zobaczymy, czy dzisiaj się uda, czy nie, ale powiedzieliście tak, Vergi, nagrywaj każdą próbę, to jest fajne. Zresztą do dzisiaj na streamie też dla was to już będzie kilka dni temu albo wczoraj, nie wiem, jeszcze nie wiem, kiedy to wejdzie, no pewnie wejdzie 16 na kanał. To próbowaliśmy właśnie z widzami przejść i powiem wam, że próbowaliśmy w trzech różnych składach i nam się nie udało. Także no jest to jak najbardziej ciężka gra i nie wiem. Powiedzcie mi, jak myślicie, czy tutaj tak naprawdę ta latarka jest taka niezbędna, bo ja zawsze gubię się w tych wentach i nie tylko ja. Zresztą nawet teraz nam dzisiaj się zbugował tutaj huggy wuggy. No ale myślałem, że w kilka osób idąc po prostu będzie łatwiej, a te wenty są strasznie trudne. No i co z tym? Jakby powiedział klasyk. No ja nie wiem, no tutaj próbuję mu uciec, to nie idzie. Dobra, spadamy. Jaka jest? 7935. 7935, to jedziemy z tematem. 7935, 7935. Dobrze, damy radę, widzowie. 7935. Wchodzimy, bierzemy łapkę i idziemy dalej. No tutaj speedrun robimy lekki. W ogóle odnośnie speedrunu polecam wczorajszy odcinek obejrzeć sobie. Tym razem speedrun, znaczy mój pierwszy speedrun w Pet Simulator X. Też fajna opcja. Cały czas jesteśmy w klimacie Robloxa, moi drodzy widzowie. Siema, Huggy. Próbujemy, no Huggy, daj klucz. Daj klucz nam, Huggy. Mamy ten klucz. Mamy to. Idziemy dalej. Idziemy. No i tutaj już mamy jakiś sposób. Mamy czy nie mamy? Mamy chyba, co? Jeszcze jak na złość ktoś mi się dobija na Messengera. Ale trudno, musi poczekać. Musi poczekać, aż ja nagram odcinek dla was, widzowie. Oby tym razem nam się udało. I ewentualnie też możecie dać znać, bo nie wiem, czy ten odcinek zakończy się sukcesem, czy porażką. Możecie dać znać, czy jak już uda mi się raz przejść, to czy kolejne podejścia też nagrywamy. Także no.
Myślę, że jak najbardziej tutaj jest nad czym myśleć. Czerwony, czerwony, czerwony. No ktoś mi się dobija na tego Messengera. Pozdrowienia dla tego kogoś, że mocno chce się udzielić na odcinku. A już sprawdzam. A to nawet dwie osoby się udzielają, ale dobrze. Później napiszę do nich pozdrowie, że mają pozdrowienia na odcinku. Nie zapomnijcie zostawić komentarza. Jej, pisałem na odcinku. Ale jak najbardziej tutaj doceniam obydwie osoby. No. Sam mówiłem, że pisały zawsze i jest ogólnie git. Tutaj no Huggy znowu nam robi coś. Patrzcie, tym razem złapaliśmy go, jak przechodził przez ścianę. Ja myślałem, że on zamyka za sobą te drzwi, a nie, on po prostu tak, wiecie, przenika przez tą ścianę. Też fajna ciekawostka. A propos ciekawostek. Ostatnio zacząłem w sumie dodawać shortsy z ciekawostkami o Pet Simulator X. W sumie część ciekawostek, część faktów. Będzie więcej ciekawostek. A powiedzcie mi, czy też od razu w komentarzu, czy też inne, z innych trybów byście chcieli takie ciekawostki mieć. Na przykład z innych gier, typu Floppy Playtime, czy nie wiem, to nawet o Poppy Playtime. Po prostu z dowolnych trybów. No myślę, że ogólnie to jest to ciekawy pomysł. Mi się na pewno podoba takie shortsy. Myślę, że jak najbardziej. Ale to są moje myśli. A jakie są wasze? Już coraz bliżej święta. Także no szybciej, dajcie mi tą skrzyneczkę szybciej, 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 szybciej. No. Jedzie skrzyneczka z łapką. To jest łapka w górę. Ahaha, taki żarcik przy okazji. No dobrze. No już za chwilę idziemy na kolejne zagadki. Czas mamy nawet dobry, bo chyba minutę szybszy niż ostatnio. Więc trochę z zamkniętymi oczami będziemy przechodzić te etapy. A fajnie by było w końcu chociaż raz tam w prawym górnym rogu macie coś takiego jak Wins. Fajnie by było chociaż raz, nie? Mieć... Ej, no ale widzicie, gra się tutaj baguje.
Dobra, teraz zadziała. Ale tak jestem pod wrażeniem tej gry. Bo naprawdę jest bardzo fajnie dopracowana. Nie. Dawaj mi moją łapkę. Tutaj musimy. Tak. Tak, tak. Zahaczamy i jest ok. I jedziemy. Ja jestem ciekawy tych wentylatorów, wentyli. Wentylator to mamy w komputerze i nie tylko. Jest, w miarę szybko tutaj przeszliśmy. No ale z każdym kolejnym podejściem coraz więcej się uczymy o grze. Także myślę, że jest bardzo ciekawie. Pamiętać, nie zginąć jak w pierwszym odcinku tutaj. I idziemy. To jest bardzo niebezpieczne. Tutaj nawet nie musimy sobie przesuwać. Zahaczymy o to, idziemy tu, tak? Mamy. No idziemy. Tutaj. Tak. I wiemy, że już to będzie działać. Mamy to. Mamy to, widzowie. Tutaj musimy podejść na pewno. To przesunąć. I udało się. Dość sprawnie. Tutaj musiałem się skupić na tym przejściu, bo wiecie, już jest coraz lepiej. No i jeszcze tutaj jedna magiczna rzecz, jaką jest zrobienie zabawki. I znowu będziemy próbować uciekać przed Huggym Wuggym. Czemu Huggy Wuggy nie chce być z nami przyjaciółmi, co? Ja tam jednak wierzę w Huggy'ego, że on w drugim chapterze po prostu powie: ej, przez przypadek tutaj cię pożerałem tyle razy. Tyle razy cię straszyłem. To był przypadek, my przyjaciele. A to Poppy się okaże wielką złą tutaj maskotką. A on pewnie powiedziałby, nie wiem, jakieś coś. No myślę, że w głębi serduszka Huggy jest dobrym Huggym Wuggym. Nie wiem, nie znam się, ale mam taką nadzieję. Bo jak przecież tak fajna maskotka może być strasznym potworem? Huggy Wuggy. Dobrze. Jedzie to i za chwilę będziemy mieli. Czy nam się uda? Ej, ostatnio tutaj nam 15 minut dojście zajęło, czy mi się zdaje? No i te wentyle przeklęte. Ciekawe, czy nam się uda.
Dobrze. Biegniemy i uciekamy. Uciekamy, siema Huggy. A ja może za dużo tutaj biegałem na sprincie i przez to mnie zawsze łapał Huggy. Na razie staramy się tutaj nie zginąć. Dobra, cofamy się tutaj. Biegniemy. Próbujemy szukać jakichś różnych przejść. Teraz musimy przyspieszyć. Mamy go na plecach. Czuję jego spojrzenie. Nie! Ale doszliśmy dalej niż ostatnim razem, widzowie. Ale już tam widziałem, to jest troszeczkę no takie mylące, no ale cóż. Widocznie pojawi się następny odcinek. Trzymajcie się, papa, hej!